Groźby, zastraszanie i jawne kłamstwa to narzędzia, z których Władimir Putin korzystał podczas swoich rządów, zwłaszcza po inwazji na Ukrainę, by nakłonić zbiorowy Zachód do robienia tego, czego chce. Gdy tylko zbliża się przekroczenie czerwonej linii, Putin wpada w furię i grozi wojną lub użyciem broni nuklearnej. Ale w końcu Zachód się budzi. NATO, świadome swojej potęgi militarnej, może obnażyć nuklearne blefy Putina, gdy napięcia osiągają szczyt. NATO może zmusić Putina do ustąpienia, zmuszając go do potwierdzenia swoich gróźb. Con Coughlin z The Telegraph twierdzi, że aby zmusić Putina do ustąpienia, prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump musi być gotów użyć amerykańskiej siły militarnej i pełnej potęgi NATO, by pozbawić Putina wyjścia. Coughlin uważa, że agresja Putina zostanie odparta, a suwerenność Ukrainy utrzymana. Coughlin zauważa, że groźby Putina często są poważniejsze niż jego faktyczne działania, zwłaszcza wobec Zachodu, często za rolę we wspieraniu Ukrainy i odpieraniu rosyjskiej inwazji. Jedną z mniej przekonujących taktyk rosyjskiego prezydenta Władimira Putina podczas trwającego konfliktu na Ukrainie było grożenie Zachodowi scenariuszami zagłady. Za każdym razem, gdy jest w trudnej sytuacji, co słusznie zauważa Coughlin. Od samego początku wojny wiele mówiło się o tak zwanych czerwonych liniach Rosji. To działania Zachodu, które mogłyby skłonić Putina do dalszej eskalacji wojny poza dotychczasowe działania Rosji. Wysłanie przez Stany Zjednoczone Ameryki czołgów na Ukrainę oraz możliwość przekazania zachodnich myśliwców, jak F szesnaście, uznawano za czerwoną linię. Za każdym razem, gdy rozmowa schodziła nawet na najmniejszą możliwość, że tego typu broń mogłaby trafić na Ukrainę, Putin groził eskalacją, włącznie z przekształceniem wojny konwencjonalnej w nuklearną. Groźby były tak częste, że United dwadzieścia cztery Media sporządziło listę przypadków, gdy Rosja oskarżała Zachód o eskalację i groziła wojną nuklearną. Rosja wystosowała tak wiele tego typu gróźb, że nie sposób ich wszystkich omówić, a lista United dwadzieścia cztery Media obejmuje niemal osiemdziesiąt przypadków. Od czasu, gdy Putin rozpoczął inwazję na Ukrainę, wśród tych gróźb pojawiały się ostrzeżenia dotyczące użycia broni jądrowej oraz rozmieszczenia pocisków hipersonicznych. Jeśli Finlandia i Szwecja wejdą do NATO, pojawiają się opinie, że ataki na Krym mogą wywołać reakcję jak sąd ostateczny. Były doradca Putina zagroził Wielkiej Brytanii użyciem broni jądrowej, jeśli nie przestanie ingerować w sprawy Rosji. Większość gróźb padła w pierwszych ośmiu miesiącach wojny, później było ich jeszcze więcej. Trzeba przyznać, że Rosja ma potencjał nuklearny, by poprzeć groźby. Czy zdecydowałaby się na to? W maju Biuletyn Naukowców Atomowych oszacował, że Rosja ma około cztery tysiące trzysta dziewięć głowic nuklearnych dla sił strategicznych i niestrategicznych oraz zwiększyła swój arsenał głowic krótkiego zasięgu. To ładunki nuklearne bez wcześniejszego celu, gotowe do użycia w razie potrzeby. Rosja posiada również pełną triadę nuklearną. osiemset siedemdziesiąt rozmieszczonych głowic znajduje się na lądzie, sześćset czterdzieści jest zainstalowanych na okrętach podwodnych, a około dwieście znajduje się w bazach ciężkich bombowców tego kraju. Sam rozmiar tego arsenału sprawia, że groźby Putina są wiarygodne, przynajmniej jeśli chodzi o zdolność Rosji do realizacji tego, co twierdzi, że potrafi zrobić. I te groźby już wcześniej działały. Kaulin w szczególności krytykuje administrację Joe Bidena za to, że nie zrobiła wystarczająco dużo, by pomóc Ukrainie odeprzeć rosyjskie zagrożenie, i to znacznie wcześniej. Inne media postąpiły tak samo. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego Simon Tisdall z Guardiana uznał brak powstrzymania wojny na Ukrainie za jeden z największych błędów Bidena. Chociaż Bidenowi udało się zapobiec wybuchowi gorącej wojny między Rosją a NATO, jego fragmentaryczne i mało energiczne podejście do zbrojenia Ukrainy sugerowało, że uważał, iż taki rodzaj wojny w ogóle jest możliwy, twierdzi Tisdall. Atlantic Council w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku skrytykował Bidena za złe prowadzenie wojny na Ukrainie, zarzucając mu traktowanie jej jako kryzysu do zarządzania, zamiast dążenia do zwycięstwa. Zauważa, że Bidenowi zajęło dwa i pół roku, zanim udzielił Ukrainie zgody na użycie pocisków dalekiego zasięgu, takich jak ATACMS na terytorium Rosji. I nawet wtedy ta zgoda dotyczyła tylko wybranych celów. Redakcja twierdzi, że Biden uwierzył w rosyjskie kłamstwo, uznając, że Stany Zjednoczone Ameryki przeceniły siłę Rosji. Zamiast wywołać szok i przerażenie, armia Putina okazała się kiepskim narzędziem. Miała duży potencjał ogniowy, lecz osłabiały ją korupcja, niskie morale, słabe dowodzenie i problemy logistyczne. Wrócimy do tych tematów później w filmie. Najważniejsze jest to, że Putin i jego poplecznicy swobodnie grozili. Zarówno dlatego, że zastraszanie to ich sposób działania, jak i dlatego, że te groźby okazały się skuteczne w przeszłości. I Rosja znowu to robi. dwudziestego grudnia Euronews podało, że Putin oznajmił gotowość Rosji do walki, jeśli Europa wywoła wojnę. Putin zagroził tuż po spotkaniu z amerykańskimi wysłannikami w Moskwie, próbując powstrzymać Europę przed większym udziałem w negocjacjach pokojowych. Jeśli Europa rozpocznie wojnę z Rosją, szybko może dojść do sytuacji, gdy Moskwa nie będzie miała z kim negocjować. W tłumaczeniu Rosja zniszczy Europę, jeśli obie strony rozpoczną wojnę. C N B C poinformowało o spotkaniu Putina ze Stanami Zjednoczonymi, podkreślając, że rosyjski przywódca znów odrzucił wszystko poza swoimi maksymalistycznymi żądaniami od początku inwazji. Stacja przytoczyła też kolejną wypowiedź Putina. Nie zamierzamy prowadzić wojny z Europą. Powtarzałem to wiele razy, ale jeśli Europa zechce z nami walczyć, jesteśmy gotowi. Ponownie, przekaz jest jasny. Putin chce, żeby Europa uwierzyła, że nie ma żadnych szans. Putin raczej nie rozpocznie wojny z Rosją, mimo śmiałych twierdzeń i licznych ataków hybrydowych Rosji na członków NATO w Europie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Jeśli wybuchnie walka, Rosja ją zakończy. Putin ma problem, na który zwraca uwagę Coughlin w swoim artykule. Groźby Putina mogły wcześniej skutecznie zniechęcać Zachód do udzielania większej pomocy Ukrainie. Mimo wielu gróźb i zapowiedzi eskalacji, także nuklearnej, Rosja ani razu ich nie spełniła. Biorąc pod uwagę to, co Zachód zrobił podczas wojny, najwyższy czas, by NATO to sobie uświadomiło, twierdzi Coughlin w swoim artykule. Ale zamiast dać się zastraszyć najnowszym groźbom Putina, przywódcy NATO powinni wiedzieć, że nawet podczas bezpośredniej konfrontacji z Rosją mają przewagę. To nie jest nowy argument, ale warto go powtarzać, bo Putin znów groził prawie całej Europie. Często wspominaliśmy o czerwonych liniach, bo prawie wszystkie z nich z początku wojny na Ukrainie zostały przekroczone. Kraje zachodnie przekazały Ukrainie setki czołgów. F szesnaście już są w powietrzu, dołączają francuskie Mirage i możliwe szwedzkie Gripen. A jednak bomby nuklearne nie zostały użyte, a pełnoskalowa wojna, którą Rosja groziła już tyle razy, nie doszła do skutku. Rosja, nie mogąc spełnić gróźb, stała się obiektem kpin. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego brytyjski Defense Journal napisał, że Rosja ma więcej czerwonych linii niż żołnierzy. Te linie przesuwają się częściej niż londyńska mgła. Rzekomo nieprzekraczalne bariery, które Rosja postawiła, okazały się w rzeczywistości niezwykle elastyczne. Gdy przekroczono czerwoną linię, Rosja wyznaczała nową i ostrzegała: jeśli ją przekroczycie, zareagujemy. Nowa linia została przekroczona i cykl stale się powtarza. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego Rada Atlantycka uznała, że Władimir Putin zaplątał się we własne skompromitowane czerwone linie. Artykuł informuje o groźbie Putina wobec Zachodu za pozwolenie Ukrainie na użycie rakiet dalekiego zasięgu przeciw Rosji. Ukraina robi to już od listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jednak w tamtym czasie groźba Władimira Putina była podważana przez fakt, że Ukraina regularnie używała zachodnich rakiet w atakach na okupowany Krym. Pamiętasz, jak wcześniej w tym filmie wspominaliśmy o Krymie? Atakowanie tego półwyspu zachodnią bronią było czerwoną linią, którą przekroczono bez poważnej reakcji Rosji. Putin ma trudności z realizacją gróźb, co prowadzi do jego najnowszego ostrzeżenia. Przywódca Rosji twierdzi, że kraj jest gotowy na wojnę z Europą, co w zasadzie oznaczałoby wojnę z całym NATO. W końcu NATO i Unia Europejska mają dwadzieścia trzy wspólnych członków, a artykuł pięć NATO oznacza, że atak na któregokolwiek z nich wciąga resztę NATO do wojny. Rzeczywistość jest inna. Rosja nie jest gotowa na wojnę z NATO i właśnie dlatego NATO powinno zdemaskować blef Putina w związku z jego najnowszym groźbą. To nie tylko opinia Coughlina. dwudziestego grudnia United dwadzieścia cztery. Media podały, że anonimowy urzędnik NATO uznał, iż Rosja nie jest gotowa do wojny z Europą lub NATO. Putin może mówić, że jest gotowy na wojnę, ale często jego słowa są nieprawdziwe. I tak czy inaczej nie wierzę, że Władimir Putin jest gotowy na wojnę z Europą, stwierdził urzędnik. Urzędnik zaznaczył, że jego opinia nie wyklucza produkcji dużych ilości sprzętu wojskowego przez Rosję.
Rosja może mieć możliwości militarne i gospodarcze do prowadzenia wojny z NATO, ale prowadzenie wojny i wygranie wojny to dwie zupełnie różne rzeczy. Powód to świadomość, że NATO się obroni, a nawet jeśli potrafi prowadzić wojnę, nie potrafi jej wygrać. Urzędnik mówi o Putinie, wiedząc, że Rosja nie wygra, jeśli zadrze z NATO. Wierzę, że Putin wie, iż NATO jest teraz wyjątkowo zjednoczone w obronie sojuszników. Coughlin dodaje w artykule, że stan rosyjskich wojsk i działania Rosji na Ukrainie sugerują, iż może ona walczyć z NATO, ale nie może jej wygrać. Coughlin wskazuje na wrodzoną słabość rosyjskiej armii, zwłaszcza jeśli chodzi o jakość żołnierzy tego kraju oraz zdolność Rosji do utrzymania ich w odpowiednim wyposażeniu. Przykład takich problemów widzieliśmy w Łymanie, gdzie Putin wysyła żołnierzy bez hełmów, kamizelek kuloodpornych i podstawowego wyposażenia. Tego typu problemy wskazują na poważne kłopoty w rosyjskiej armii, zarówno pod względem zaopatrzenia, jak i filozofii, które omówiliśmy w materiale poświęconym kwestii hełmów. Obejrzyj ten materiał, jeśli chcesz wiedzieć więcej. Te problemy czynią Rosję słabym przeciwnikiem dla NATO. Ta filozofia sprawiła, że Rosja prowadzi lądową wojnę na wyniszczenie i sama pada jej ofiarą, próbując zniszczyć Ukrainę. Putin stara się sprawiać wrażenie, jakby Rosja wygrywała wojnę na Ukrainie, do tego stopnia, że porażka Ukrainy jest nieunikniona. Jest odwrotnie, zauważa Coughlin. Rosyjskie wojsko mogło odnieść pewne marginalne sukcesy we wschodniej Ukrainie, ale zostały one osiągnięte ogromnym kosztem, jeśli chodzi o rosyjskie straty. Podobne uwagi wygłosił brytyjski doradca do spraw polityczno-wojskowych Ankur Narayan w przemówieniu wygłoszonym w listopadzie w Wiedniu. Narayan podkreśla, że Rosja kontroluje tylko dwadzieścia procent Ukrainy. To samo w sobie nie robi wrażenia, biorąc pod uwagę, że Rosja prowadzi wojnę przeciwko Ukrainie już od prawie czterech lat. Narayan podkreśla, że od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja zdobyła tylko jedenaście procent tego terytorium, odkąd front na Ukrainie się ustabilizował. Reszta była zajęta przed inwazją, gdy Rosja anektowała Krym, lub zdobyta na początku wojny, zanim Rosja została odepchnięta. Zdobycie jeden procent Ukrainy w trzy lata to fatalny wynik, a Rosja poniosła za to ogromne straty w sprzęcie i ludziach. Ministerstwo Finansów Ukrainy twierdzi, że Rosja straciła ponad sto siedemnaście milionów żołnierzy w wyniku śmierci, ran lub pojmania od początku wojny. Zniszczono ponad jedenaście tysięcy trzysta czołgów, dwadzieścia trzy tysiące sześćset opancerzonych wozów bojowych i prawie trzydzieści pięć tysięcy systemów artyleryjskich. Rosja może budować więcej broni. Skala tych strat rodzi pytanie, czy Rosja jest naprawdę gotowa na wojnę z członkami NATO w Europie? Ukraina jest niewielka wobec Europy, a strategia Putina na Ukrainie nie zadziałałaby, nie powodując dla Rosji ogromnych strat w ludziach, sprzęcie i pieniądzach, prowadząc do załamania kraju.
To właśnie tutaj do gry wkracza Trump. Głównym punktem artykułu Coughlina jest to, że Putin próbuje oszukać Stany Zjednoczone, by uwierzyły, że sprawuje władzę nad wersją Rosji, która po prostu nie istnieje. Przywódca Rosji stosuje te sztuczki i groźby od początku wojny. Coughlin twierdzi, że te sztuczki wpłynęły nawet na administrację Bidena. Rosja rzekomo radzi sobie na Ukrainie lepiej niż jest naprawdę. Najnowsze twierdzenie głosi, że Rosja jest gotowa na wojnę z Europą i NATO i łatwo by ją wygrała. Trump nie powinien ulegać tym sztuczkom, a Coughlin uważa, że są dobre sygnały, że tego nie zrobi. Autor The Telegraph zauważa, że Trump zaostrzał sankcje wobec rosyjskich firm naftowych przez odmowę Putina zawarcia pokoju. Stany Zjednoczone są również doskonale świadome coraz bardziej niepewnej sytuacji wewnętrznej, w jakiej znajduje się Putin, a administracja Trumpa pokazała, że nie obce jest jej demonstrowanie amerykańskiej potęgi militarnej. Na przykład decyzja administracji Trumpa o użyciu bombowca B dwa do przelotu. Kiedy Putin odwiedził Alaskę, było to podobne do tych rodzajów taktyk zastraszania, z których Putin doskonale potrafi korzystać. Pojawiły się sygnały, że prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump nie daje się zastraszyć Putinowi i chętnie podejmuje grę na jego zasadach. Coughlin pisze, a jego główny punkt jest prosty. Trump nie tylko mógłby grać z Putinem w jego własną grę, ale mając wsparcie sojuszników NATO, mógłby sprawić, że Putin zrozumie, iż Rosja przegra tę grę. Rosja nie jest gotowa na wojnę z NATO i jest skazana na porażkę, ponieważ NATO przewyższa ją siłą ognia pod każdym względem. Zakładając, że Trump użyje całej armii Stany Zjednoczone Ameryki przeciw Rosji. Tygodnik The Week podkreśla to w artykule z czerwca, w którym analizuje, kto wygrałby wojnę między Rosją a NATO. Putinowi nie spodobają się te liczby. NATO ma ponad trzydzieści cztery miliony żołnierzy w służbie czynnej, a także możliwość powołania wielu milionów dodatkowych. Rosja ma trzynaście piętnaście milionów żołnierzy w służbie czynnej. Nie ma co porównywać. Rosyjskie zasoby obejmujące około cztery tysiące do pięciu tysięcy samolotów bledną w porównaniu z NATO, które wprowadza do wojny łącznie około dwadzieścia dwa tysiące samolotów. Marynarka wojenna NATO jest około cztery razy większa od rosyjskiej. Nawet w obszarach, gdzie Rosja dominuje, jak czołgi czy pojazdy opancerzone, NATO przewyższa ją liczebnie. Na przykład ponad sto trzydzieści jeden tysięcy pojazdów opancerzonych, które Rosja rzekomo ma w swoich magazynach, to nic w porównaniu z ponad dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy pojazdami NATO. Paradoksalnie jedyną przewagą, jaką Rosja może mieć w konwencjonalnej wojnie, są drony. Ukraina skutecznie użyła dronów przeciw Rosji, co zmusiło ją do stworzenia własnej armii dronów. NATO musi nadrobić zaległości i właśnie zamierza to zrobić poprzez stworzenie ściany dronów, która ograniczy zagrożenie ze strony rosyjskich bezzałogowych statków powietrznych.
Ale to jedyny konwencjonalny obszar, w którym Rosja wygrywa. Ta przewaga zniknęłaby, gdyby NATO przeszło na tryb wojenny i produkowało miliony dronów. Trzeba też uwzględnić wojnę niekonwencjonalną. Putin i jego poplecznicy chętnie używają rosyjskiej broni nuklearnej do zastraszania. Wydaje się, że robią to sądząc, że NATO nie zrobiłoby tego, gdyby chciało. Stowarzyszenie Kontroli Zbrojeń podkreśla, że Stany Zjednoczone mają niemal tyle samo głowic nuklearnych co Rosja. Różnica wynosi około trzysta. Oba kraje mają ponad pięć tysięcy głowic, licząc wycofane. Francja i Wielka Brytania dostarczają NATO odpowiednio dwieście dziewięćdziesiąt i dwieście dwadzieścia pięć głowic i NATO jest w takiej sytuacji, że może również sprawdzić blef Putina na froncie nuklearnym. Znacząca przewaga NATO nad Rosją przy wspólnym działaniu sojuszu daje Trumpowi przewagę. Należy zignorować groźby Putina w negocjacjach pokojowych. Czemu nie przekazać Ukrainie rakiet Tomahawk? To kolejna przekroczona czerwona linia. Rosja prawdopodobnie nie zareaguje, ale zostanie obciążona dodatkowymi sankcjami, które będą skutecznie egzekwowane, twierdzi Kuglin. Udając, że wierzą w blef Putina, Trump i NATO mogą pokazać przywódcy Rosji, że nie ma on takiej przewagi, jaką wydaje mu się, że ma w rozmowach pokojowych dotyczących wojny na Ukrainie. Jak mówi Coughlin, jeśli Trump poważnie chce zakończyć ten konflikt, musi to zrozumieć. Putin zgodzi się na porozumienie pokojowe dopiero wtedy, gdy w końcu zrozumie, że nie ma innej realnej opcji, jak tylko zakończyć swoją specjalną operację wojskową, mającą na celu podbój Ukrainy. Czas, by NATO wkroczyło do gry. Gra w moja mina jest większa niż twoja. NATO wygrywa za każdym razem. I nawet przy rosyjskim zagrożeniu nuklearnym nie ma gwarancji, że Putin zaufa własnym rakietom, by dostarczyły głowice przeciwko wrogowi. Dotyczy to szczególnie rakiety Sarmat, która ma być rosyjskim asem w rękawie, zdolnym uderzyć w każdy kraj na świecie. Ale rosyjska rakieta ledwo wznosi się z ziemi. Sarmat dosłownie wybuchł Putinowi w twarz, a przywódca Rosji próbuje ukryć swoje zakłopotanie. Obejrzyj nasz materiał wideo i zasubskrybuj The Military Show, by śledzić najnowsze wydarzenia związane z napięciami między Rosją a NATO. Dziękujemy za oglądanie.